Czy ty, Grzesio, dzisiaj zagrasz ze mną? No proszę cię, chodź ze mną zagrać Rivalsy. Ja wiem, że pięknie śpiewam i twoje uszy wcale nie cierpią.
A moje szczoty więdną!
<laughs> Na szczęście masz czoty zamiast uszu. A ty, drogi widzu, zostaw łapeczkę w górę w tym momencie i zapraszam na odcinek z Rivalsów z Grzesiem. I zaczynamy. Ja biorę przygotowanie paintballa, slide shotcika, trauelka i space tripa. I pobudujemy się jak w Fortnite.
No, no. Co ty, od kiedy tu jest Minecraft? Halo?
No, od kiedy ja... O, ten ma normalnie... Ała, flasha mi rzucił, nic nie widzę, biało mam, mayday, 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 mayday.
Idę do ciebie, idę, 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 idę.
Już jest git, jest git, jest git, jest git.
Osłaniam.
Po alarmie, ty, można tędy wchodzić jednak.
A!
Co jest? Oni ci strzelają chyba w plecy.
O, lakietnica, lakietnica, lakietnica!
Ło, ja nie chcę, ja nie chcę, ja...
Aha, on mnie już zdjął.
Nie!
Co to było szybkie.
<laughs>
Ty, no on chce się bawić na lakietnicę?
O, complete zadanie dostałem na szczęście!
No a ja chcę iść w tą stronę, a ten mi ścianę podstawił pod pysk normalnie, nie?
Ty, gdzieś oni skaczą chyba tam, gdzie my, ty. Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, my, wchodzi! Atakuj go, dobrze!
Leży.
A tamten...
Tam jest.
A tamten bardzo daleko i tylko gra ten RPG.
Aha. A, czy, jak on to trafił niby?
No nie wiem, on dobry jest po prostu. O, u góry biega, ty, u góry już biega. O, ma taktyki dobre, że tak powiem.
No. No, na zamkniętych.
Czekaj, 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 czekaj. Wow! Jak on to robi? Co jest z tym graczem?
No właśnie o to mi chodzi, że to jest podejrzane.
Co jest? On jest dobry! On jest dobry! Trzeba uważać na niego.
Dobry, dobry, no.
Ale zaraz go tutaj pa, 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 pa. Biega za mną. Biega za mną i pyk! Headshotciki, headshotciki. O, nie mam amunicji. A wiesz, co się stanie, jak ja bym skończyła mi się amunicja, nie?
A, dobra.
Już po mnie.
Wiem, aż proczy i akurat z tego paintballa to najszybciej się kończy.
Ale Assault Rifle'a wezmę, Slide Shotka, weźmy Travelka i Space'ka i zobaczmy. I teraz mu postawmy w takie miejsca, które on prawdopodobnie może, wiesz, mi przylecieć.
O, widzę go, widzę go, widzę go, zaraz tutaj będzie. Tam jest góra.
A, jednak mnie nie trafi teraz. Ich taktyka jest taka, żeby nas oślepiać, drugi ma nas z rakietnicą walić. Ale spokojnie, już wracam tu do ciebie, Grzesiu.
O, dobra, dobra, nie ma tego z bazuką już. Tutaj jest.
Dobra, no spokojnie, damy mu radę. Hopsiasia, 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 sia, sia. I się wybija Maciuś od mojej skotnicy czy maletnicy.
Czego?
A on tutaj chyba ucieka, ty. On coraz dalej ucieka, co jest z nim, ty? Gościu normalnie...
On chyba na cześć chce walczyć, nie?
Ty, chyba na czas gra. Coś tutaj mi się nie podoba.
Ej, coś mi tu śmierdzi i to nie są moje gacie.
Ty, a ja go zgubiłem. Potem powiem ci szczerze, ja nie wiem, gdzie on uciekł.
On się gdzieś chował.
On się schował, bo on na timing nas próbuje wziąć. O ja go nie wiem.
Nie, jest tam w drzwiach.
Okej. Ale cwaniaczek, ty, cwaniaczek. Ale cwaniaczek!
O, dostał rykoszet.
Aaaa! No, oj, ale mnie wystraszył, powiem ci szczerze, wyskoczył na mnie, ale mają taktykę.
Nice! Nice!
Silvery mają taktykę normalnie.
No.
Ja no jestem...
No ej, jak w ogóle my Goldy 1, oni Silvery i... Czy to było? Ty to ogólnie tego to powinieneś używać na tego z rakietnicą, że tak...
Nie! Nie! Żeś mi wykorzystał to teraz. No moje tutaj piękne te wykorzystanie. Ty, trzeba uważać, trzeba uważać, uważać trzeba, bo on wiesz jak...
Na tego z rakietnicą trzeba uważać.
Dobra, wiesz co on robi, nie? On czeka, ty, on czeka, tutaj jest. <laughs> Jaki cwaniak.
No wiem, on czeka w drzwiach, i później ten, walnie ci z rakietnicą.
Ty, dobry jest z rakietnicy, powiem ci szczerze. Dobrą ma taktykę. Już trochę powiem ci, jak wygrał trochę tego Quake'a i gdzieś te umiejętności jakoś fajnie nabył. Podoba mi się jego styl.
Tak, no ja wiem, jak wygląda ta umiejętność Quake'a. Stajesz w jednym miejscu, gdzie najlepiej z tej rakietnicy nawalać i ten, leśpi ci się ammo i nawalasz w jeden punkt. I wszyscy, którzy wchodzą, bo innego wejścia nie ma, i to są wysiadziani i widać tylko, jak nóżki i rączki latają.
Ta. Tak, tylko musisz go załatwić, żebyśmy nie dali, wiesz, 0-0 pońców, nie? Bo warto, żebyśmy zdobywali punkty, a nie ginęli cały czas, nie?
No wiem, ale nie widzę go.
Wiesz co, na lewo jest, lewo ukos, lewo ukos, no.
A wiesz, ja staram się trzymać...
No, w tym budynku.
O.
On w tym zawsze żółtym budyneczku, to jest ich taktyka, silverowa taktyka po prostu, a najgorsze jest to, że my nie możemy sobie na to poradzić, ale ja zmienię sobie bronię, to też będzie zupełnie inaczej nam w sumie. I on jest w tym budynku. Gdzieś było go słychać. O, 9 sekund.
Czekaj.
Dobra, movement kobry, movement kobry, movement kobry, jest aktywowany.
Kurde, nie
I strzał za tobą leci. Strzał po prawej. O, wygraliśmy, bo za dużo razy oni chyba cwaniakowali.
Nie, tak, a dwa miałem więcej HP od niego pewnie, dlatego.
Aha, a nie mogę już zmienić broni. No nie, naprawdę.
A ja mogę. Ja jeszcze mogę.
Naprawdę. Tutaj położę i tu położę. A i co, już... O, proszę bardzo, wlazł moją pułapeczkę jedną i drugi też pociśnięty. Proszę bardzo, już nas nie pokonają.
A ja go tym sprayem, no i elegancko.
Ja biegnę od razu na ten żółty budynek, bo oni od razu taktycznie się chowają.
Tak, on tam z tą rakietnicą się chowa, nie?
Tak. Ja więc od razu tam lecę, bo wiem, co oni chcą zrobić, wiesz? O.
Dobra, leć, leć, leć.
Ło, jest tam, jest tam.
No, widzę, widzę.
Ło, dobra, ja muszę trochę uciec, muszę trochę uciec. I teraz oni trochę dalej się trzymają, nie?
Płonie, płoną, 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 jarają się!
Płoną, płoną, mam jednego, ktoś płonął i uda mi się, uda mi się, uda mi się. Udało się, let's go!
Nice!
Wypadł poza mapę.
No i elegancko.
<laughs>
Ej, zgubiło ich to bieganie do tego domku w końcu, nie?
Tak, a ile punktów dostaniemy, co mi się wydaje tutaj? Zaraz zobaczymy. Pońcy, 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 pokażcie mi pońcy. Jakie mamy pońcy? Ile dostaliśmy? Kontynuacja? 23 pońcy. Uuu, to długo się zdobywa te pońcy.
Ja dostałem 26.
Oho, no to ekstra. Dobra, przechodzimy dalej. No dobra, to co, ja wezmę paintballa, nie będę strzelać się bardzo, bardzo na daleko. Slide shotyka weźmy. Weźmy Rod Shieldka i te spaciki. Mam nadzieję, że ich tutaj przygnamy i będą mogli nam wejść w nasze rotatorki.
Oby, oby.
O. Dobra. I tutaj postawię. I dobra. Ty rzuciłeś ten płomień szczęścia?
Tak, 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 tak.
Wow, to ładnie strzelają, ładnie strzelają, ładnie strzelają, bo dostałem bardzo dużo pońców. Jeden już padł.
Leży.
Jeszcze jeden u góry został. Coś takiego, gdzieś tam lata, gdzieś tam u góry lata.
Widzę, widzę, widzę. Masz go, masz go tam.
O, zaraz strzały skończę. No i mamy go.
Nice!
<laughs>
No elegancko.
No ej, oni trzymają nas bardzo na daleko, więc będziemy musieli jakoś uważać. I ty uważaj na moje pułapki, nie? Bo ja je wszędzie teraz stawiam, bo ja jestem taki ninja.
No, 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 no.
Ninja i tutaj ninja. I tu ninja.
Jak źle go Ninjago.
Wow, ty tak nie podskakuj mi tutaj.
Nice, nice, jeszcze jeden. Tutaj, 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 za tobą, za tobą.
Oj, nie ucieknie mi.
Nice, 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 nice.
O nie, ja walczę przeciwko Goku. O nie.
O nie, a to twój mistrz przecież jest.
Ta, to mój sensei. Sensei. A sensei to wiesz, nie mogę senseijem, nie? Wow, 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 wow.
O, i nice.
O! Jednak biegł moją pułapkę, którą dobrze rozstawiłem. Go to the street, chłopaki.
Ja tam z Dragon Balla to ja wolę inną postać. Mam taką jedną.
Ja do streeta nie biegnę, nie biegniemy na górę, nie słuchamy ich.
Gdzie jest? O, no, no, no.
Nie słuchamy ich. Dobra.
Widziałem.
Zaraz przybiegnie, zaraz przybiegnie, zaraz odbiegnie. Let's go! Dobre, dobre, dobre. I cyk, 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 cyk.
Dostał. Nice, no i elegancko.
<laughs> Tutaj nie mają podjazdu w ogóle do nas, co?
No, no.
Strasznie. Strasznie, strasznie.
I za duże pole tego, za duże pole mamy tego. No.
Możemy rozegrać się w sumie tak jak chcemy. Tutaj dobrze damy i tutaj damy. O, to ty rzuciłeś?
Tu ich podpalam. Tak, to był mój, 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 mój.
O, ja cię się tak wystraszyłem tego, że to nie byłem... O, tam. Tam na daleko są, dobra.
Gdzie?
Uwaga, przygotuję się do strzelania.
No, mocno ubity, mocno ubity. Mówiłem, że mocno ubity.
To jest pay to win, powiem wam szczerze, nie? Ta proca, co robi w ogóle z paintballem, to...
Ona strasznie szybko strzela, ale powiem tak. Jest niby przerąbana, bo robi damage, szybko strzela i odbija się.
Damage.
Ale jak ci amunicja się skończy, to jesteś w tyłku.
No. No wtedy tak, no ogólnie też paintball ma bardzo mało amunicji i nasza ten. Jak to się mówi po polsku? No ten, proca, bo to jest proca w sumie.
No, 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 no.
No, proca. Dobra, przechodzimy dalej. Rothschilda na pewno i Space Streama poskaczemy sobie tutaj razem.
Dobra, dobra. A ja biorę snajpę.
Let's go, lecimy i walczymy.
Let's get.
A to jest bliska mapa. Dobra, i tutaj postawmy. Dobra, dobra, dobra. Ja muszę tutaj... O, jeden wpadł.
O, gula, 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 gula.
Na górze fule, na dole fiołki, a my dzisiaj strzelamy się jak dwa aniołki! Co jest? Gdzie on jest?
Ja nie wiedziałem, że to jest bliska, no to ja potrzebowałem snajpę.
Ja też nie, ja też nie.
Ja muszę zmienić, ja shotguna biorę tutaj albo wyrzutnię rakiet.
Ty, gdzie on jest? O, mamy go!
Już wiesz gdzie, już wiesz gdzie.
Let's go! No, już wiem gdzie. Dobra, czyli chyba zmiana giver, czy nie? Czy może nie? A dobra, zostawimy tak jak jest.
Ja robię jedną zmianę, ja robię jedną zmianę. To.
Tak, bo warto, warto, warto zrobić, nie? Tutaj postawmy. I postawmy tutaj.
Ja patrzę od zewnątrz. I za nam weszedł już od tyłu.
Dobra, już biegnę. I tylko nie zbiegaj na dół, nie? Bo to wiesz jak to jest.
Dostał. O!
Ło, dobra, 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 dobra. I muszę uważać na niego. Gdzie on skacze? O!
No! Wpakował się w pułapkę, przyjemniaczek. Oj, oj, oj.
Powiem szczerze, że te pułapki dobrze chyba rozstawiam jakoś, bo już chyba druga pułapka wlecona, co?
No, no, no.
Tutaj postawmy. <laughs> I tu.
Akurat na naszych plecach, nie?
Ta, dobra, uwaga.
O, o, pa, pa, pa.
Dobra, jeden już dostał, bardzo dostał, bardzo dostał i mamy jednego.
Rzucił.
O nie, ja zaraz ginę.
Gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi? A, widzę.
Dobra, on we mnie się fokusował, we mnie. Dobra, mamy go, mamy go. Ło, ja zaraz ginę. Musisz dać Grzesiu radę, bo ja zaraz zginę. Nie widzę go, nie widzę go, Grzesiu. Dobra, widzę go. <laughs> Headshotcik.
Był skupiony na mnie, nie?
Widziałem, widziałem, się podpaliłeś. Czekaj, ja zmienię broń.
No bo...
Wezmę Uzika, Rothschilda i dalej to Space'a, bo to jest dobre.
Dobra. Chwila. Ja już nie mogę zmienić. Masz chyba tylko jedną zmianę, nie?
O nie, ale ładnie mnie strzelił, bardzo ładnie mnie strzelił. Oj, zginę. Wow, bardzo ładne to było z ich strony, powiem szczerze. O.
Na twoją pułapkę wpadł.
<laughs> To.
A!
Ajajajajaj. Mają pierwszą rundę.
Kurde, ale wiesz co jest najgorsze? Bo on ginął ode mnie i kurde, on na koniec wbiegł w tą twoją pułapkę, jak miał chyba jakieś 5 HP, nie?
No. Ta.
A tak tamten jakby wbiegł, to on by instant od twojej pułapki, nie?
Dobra, ja tutaj postawię.
Siom tu, siom tu, siom tu, od góry idą, od góry idą, od góry idą, Maciek.
Czekaj, ja już jakoś lecę. O, ja tutaj sam jestem, Grzesiu, dlaczego?
Idę, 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 idę.
Dobra, zeskoczyłem. Zeskoczyłem.
Nie zdążyłem z rakietnicy strzelić.
O, ładnie, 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 za ładnie. Ej, on ma 100 HP nawet, ani razu nie dostał. To musimy jakoś lepiej to taktycznie rozegrać, bo im oddajemy rundy. Grzesio, co jest z tobą nie tak?
No, co ze mną nie tak?
<laughs> No co jest z tobą nie tak?
Te pułapki jakoś słabo ci siadają, nie?
No, dobra, i teraz rozstawmy się.
I od góry, od góry, od góry, od góry będą wchodzić.
Dobra, dobra, obserwuj, obserwuj, obserwuj wszystko, bo to wszystko szybka akcja będzie.
Jedna albo druga drabina, jedna albo druga drabina.
Ładnie się rozstawmy, ładnie się rozstawmy, bo to wiesz, jak to jest.
Jest!
Nie, ja zginę. Strzelaj, Grzesiu! Strzelaj! Strzelaj!
No,
Zmień te RPG, bo to jest trolling.
nie mogę.
Aha.
Nie mogę zmienić.
Dlaczego wziąłeś RPG?
No bo wcześniej do mnie strzelał z RPG i mu dobrze szło.
No nie, no ty tak nie stosuj taktykę, co przeciwnik zazwyczaj, nie? Bo wiesz, jak to jest, nie? Tego z białymi włosami trzeba likwidować pierwszego, nie?
Leży. Gdzie on jest?
Nie!
No.
Nie, nie, szkoda, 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 szkoda. Nie, nie wiem, co jak to można rozegrać, żeby to wygrać jakoś! Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ja nie wiem, ja mogłem tego assalta wziąć tak jak ty, nie?
No jasne, że tak. Lepiej trollować, nie? I brać jakieś...
Ja nie troluję!
No, nie trolujesz, musisz trollować. Dobra, jeden zginął i teraz poczekaj na drugiego.
No, spłonąłem.
Nie, ja zginę.
No.
Ja zginę, wiedziałem, że zginę. Było to oczywiste.
Ej, ale on wcześniej, ej, ale wcześniej to oni tacy odpaleni nie byli.
Nie są odpaleni. Co, Grzesiu? Co chcesz, Grzesiu, powiedzieć? Przecież wszystko jest okej.
Nic, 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 nic nie chcę mówić.
Jest okej. Jeszcze jeden. No dobra, lecimy dalej. Paintball guna, like, weźmy tą trawelkę i weźmy space ten i postawmy pułapeczki i na cwaniaczka.
Na cwaniaczka z nimi, grubo.
Na cwaniaczka, od razu lecimy.
Oni mają małpę w drużynie.
Co mają?
Małpę.
<laughs> No tak. Widzę. A ten co? O, dobra, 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 dobra i...
Nice. Jeszcze małpa, jeszcze małpa, jeszcze małpa.
No.
Dobrze, Monkey Luffy.
Ale oni na respie cały czas stali. Dlaczego oni na respie stali? Dlaczego oni się nie przemieszczali?
Nie wiem, nie wiem, nie się nie pytaj.
Mhm. O, jak się śmieją. Ha, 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 ha. I czego się śmieje? I z czego się śmieje? Oni ten, na respie.
Już płoną, już płoną, płonie ognisko w lesie. Grzesio chrust już niesie.
Mam go, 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 mam go.
Nice.
<laughs> Dobra, daliśmy im radę. Let's go, lecimy dalej. Druga runda.
Jestem mistrzem podpalania wrogów.
No i bardzo dobrze. Ja pułapki ostawiam, jakby chcieli nas zachodzić na plecach, wiesz, o co chodzi, nie?
No.
Takie taktyczne pułapeczki
W locie dostałem, ale chyba rzuciłem, tak, rzuciłem i podpaliłem coś.
Chyba dostał, chyba dostał. O!
Aj, no to musiało boleć, ale jeden ze snajperką gra w ogóle.
Dobra. Ło, dobra, ale on próbuje mnie tutaj porobić ze snajpery. Dobra, ja przeładuję sobie. Po cichutku, na spokojnie, bezstresowo i pyk! I teraz myk, fik, fiku, fiku, miku, fiku, miku, fiku, fiku. Wow! I p, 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 p. O!
O.
Nie, skończyły mi się amunicje! Nie, amunicje mi się skończyły!
Nice!
O!
I dostał!
Zmurowałem go! <laughs> Ty, ale powiem ci, że już amunicja mi się skończyła, ja za bardzo się chyba biegałem i skakałem bez sensu.
No.
Dobra, biegną, biegną, biegną do nas, biegną do nas.
Nie, nie, jeden się pali, jeden się pali. I do niego, jestem na jego plecach, jestem na jego plecach. I robi ci plecy.
Dobra, mam go, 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 mam go.
Leży.
O nie, już nie mam amunicji. O nie, załatwił mnie, Grzesiu, musisz dać radę. Musisz, robisz to, robisz to, czuję to w kościach, że dasz radę.
Ojoj, ojoj.
Dasz radę.
To nie czuj.
Teraz dasz radę. No i nie dałeś rady.
No.
<laughs>
Ja muszę się zmienić to. Ja tutaj, no, Assault Life'a, ale drugą broń muszę zmienić na Uzi.
Co ty musisz zmienić? Co ty musisz zmienić?
Nastawienie do tej gry.
No nastawienie, na pewno.
Małpa mocno ubita. Nice.
No i oni...
O.
Powiem, nie są łatwi, nie są łatwi.
Amunicja mi się skończyła. No nie.
I... Oj.
Dobra, dobra, dobra. O nie. O, w ostatniej chwili udało się wykorzystać to.
Nice! Nice!
Wow! Lecimy po ostatnią rundeczkę. Kręcimy trawelką, kręcimy trawelką. Oni się boją chyba, mi się wydaje, tutaj podchodzić. O nie, ale weszli mi w dwa baty, wiesz? Normalnie mnie wzięli teraz. Nie dało rady inaczej to załatwić ich. Biegnij do naszego respa, to może będziesz miał podobieństwo, że wpadną w pułapki. O, przeskoczył. Biegnij do respa, biegnij Grzesio, robisz to Grzesio, nie.
No nie, katana zasrana, nie, ja bym mu wsadził tą katanę, nie powiem gdzie tam gdzieś on się nie dochodzi.
<laughs> Grzesiu, spokojnie, no, robimy ich, robimy ich.
Jak spokojnie, jak spokojnie.
No.
Maciek, jak ja mam być spokojny, jak taka menda osiedlowa.
Damy im radę.
No.
Okej. Jednego pokonałem, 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 pokonałem.
Jak można grać na tej mapie ze snajpą?
Ale mnie trafił.
Jak można grać na tej mapie ze snajpą? To trzeba być pod człowiekiem, ci Maciek mówię.
No. Nie no, trzeba być genialnym graczem jak oni, że oni grają tym teraz normalnie tutaj. Dobra, jednego pokonałem bardzo łatwo. I let's go, drugi wpadł!
Nice! Wygraliśmy, nie? Ha, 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 pay to win! No i was po prostu normalnie l***y. Takie dwie p***y normalnie, nie? Amel, by takich jak wy to normalnie dał jakoś p***y, nie?
Grzesiu, tak nie można mówić! O nie! Słuchajcie widzowie, ja chyba szybko kończę ten odcinek, zanim mi go ściągnął z YouTube'a.
Jak nie można mówić,